Dobry wieczór. Dzisiaj powiemy trochę więcej o pielęgnacji ciała. Nie powinno się tego rozdzielać i wiemy, na pewno jesteśmy świadomi tego, że tak samo ważna jest pielęgnacja skóry ciała, tak samo jak pielęgnacja skóry twarzy, szyi i dekoltu, czyli te rejony, które uznajemy jako kosmetyczne i o których nie zapominamy, bo częściej odsłaniamy. Jesteśmy jeszcze w sezonie, chociaż dzisiaj się zrobiła ta pogoda taka mniej ciekawa u nas na północy. Jesteśmy w sezonie, gdzie jeszcze odsłaniamy to ciało i tym bardziej to motywuje nas do pamiętania o rutynie pielęgnacyjnej. Ja bym jednak bardzo chciała i zależy mi na tym, abyście Państwo podeszli do tego całorocznie. To nie jest tylko wybrany zestaw kosmetyków, który wykorzystujemy przed latem czy latem, kiedy właśnie jest ta szansa, że chcemy korzystać z ekspozycji słonecznych, czy też wystawiać, obnażać swoje ciało i demonstrować dobrą jakość skóry. Powinno się zabiegać o siebie i troszczyć się o skórę tak samo ciała, jak i pozostałych stref przez cały rok. Ale dzisiaj, zdopingowani właśnie sezonem, przypomnijmy sobie o tym, jak ważne jest wykorzystanie potencjału i siły masażu, tej metody bardzo tradycyjnej, stosowanej od stuleci i najnowszych osiągnięć biotechnologii, które polegają na komponowaniu, na tworzeniu odżywczych rozwiązań, pielęgnacyjnych rozwiązań właśnie w preparatach kosmetycznych. Na dzisiaj wytypowałam dla Państwa oczywiście jako bazę jeden z naszych kolagenów natywnych, ten czysty, pure, bez dodatków, również serum wyszczuplająco ujędrniające, no i oczywiście codziennie stosowany, regularnie stosowany systematycznie balsam nawilżający. Są to super dobre, uważam, propozycje i łącznie z masażem dają naprawdę spektakularne efekty. Jeszcze dla przypomnienia, co to takiego jest ten masaż. Masaż to jest zespół ruchów wywołujących ucisk wywierających ucisk na tkanki naszego organizmu. Wykonywany jest z określoną siłą, w określonym tempie. Oczywiście my indywidualnie możemy dostosowywać do swoich potrzeb, do swoich oczekiwań, a nawet upodobań.
Wykonywany jest w tym określonym tempie, nam przyjaznym, to od razu tutaj zaznaczam, że tutaj nie trzeba trzymać się tak bardzo kurczowo technik fizjoterapeutycznych, tylko zastosować tą formę automasażu takiego, jaki lubimy, jakiego potrzebujemy w danej chwili, czy to dla relaksu, czy dla wzmocnienia, czy dla pobudzenia. Ten masaż wykonywany powinien być na pewno zgodnie z przebiegiem naczyń krwionośnych i limfatycznych z obwodu do serca, albo powinien być zawsze kierowany do większych splotów, do węzłów chłonnych, w kierunku do węzłów chłonnych. I możliwości masażu w połączeniu właśnie z naszymi kosmetykami, z kolagenami, jak również z serum wyszczuplającym, takim produktem, od którego oczekujemy, że nasze ciało możemy wpływać nawet na modelowanie ciała, na regulowanie metabolizmu i tych przemian zachodzących także w tkance skórnej, które dają obraz poprawy, wygładzenia, ujędrnienia, napięcia innego i też przez to efektu wyszczuplania. W połączeniu masaż z genialnością naszych kolagenów natywnych, szczególnie tutaj jeśli chodzi o większe przestrzenie, czyli ciało, to dlatego właśnie ten pure, dlatego czysty, dlatego bez dodatków. W połączeniu z tym właśnie kolagenem, ponieważ jest to kosmetyk, jest to preparat kosmetyczny, który działa, który wtedy, kiedy produkcja wewnątrzustrojowa naszego kolagenu spada, czyli szczególnie kiedy stajemy się ludźmi dojrzałymi, gdzie zauważamy już skutki i on nie działa tylko na te skutki, on owszem je na pewno niweluje, zmniejsza ich obraz ten negatywny, ale dociera do przyczyn, czyli stosowany wtedy, kiedy ta degradacja przeważa nad syntezą, produkcją naszego kolagenu ustrojowego, wówczas ten produkt naprawdę jest w stanie uczynić bardzo dużo w tym właśnie genialnym połączeniu niskocząsteczkowości i wysokocząsteczkowości przy zatężeniu 4% jest doskonałym produktem odżywczym, który jako pierwszy powinien być stosowany właśnie wykorzystując tą naszą ulubioną technikę masażu.
Tutaj tylko jeszcze przypomnę, że w kolejnych propozycjach, czyli w kolagenie Gold i w kolagenie DNA, który to tak bardziej preferujemy na te eksponowane właśnie przez cały rok partie skóry i one mają już dodatki, on się świetnie łączy, emulguje z innymi komponentami i tak w kolagenie Gold mamy dodatkowo ta kompozycja celowana jest, przypomnę, do skór tak zwanych tych problematycznych, skłonnych do infekcji, do podrażnień, do pękania naczyń krwionośnych. I tam mamy ekstrakt z łopianu, z kory dębu, z wąkrotki azjatyckiej i z szafranu. Natomiast w kolejnym w DNA, który już tak wybitnie jest celowany i dedykowany skórom dojrzałym, zmienionym, o takiej wolniejszej pracy, wolniejszym metabolizmie w tkance skórnej, wówczas polecamy z dodatkiem biofermentu z truskawki, dodatku tarczycy bajkalskiej, przetacznika leśnego i żywokostu lekarskiego. Te zestawienia mają dodatkowe funkcje jeszcze bardziej takie dopingujące, energetyzujące i działające intensywniej w połączeniu właśnie z białkiem kolagenowym. My wracamy do naszego białka czystego Pure, który to powinien być wmasowany, to nasze domowe spa, to już tak ambitnie nazywając, kiedy sobie zapewniamy trochę relaksu, światła, muzyki i wówczas to korzystanie właśnie z masażu i produktu kosmetycznego. Znaczy to nasze spa powinno rozpocząć się, ta nasza troska o skórę ciała, podobnie jak i strefy pozostałe, o których wspominałam, należy korzystać z peelingowania, tak? I tutaj chcę, żebyśmy wykorzystali takie proste pomocy. Czy to będzie szczotka, szczotkowanie, cudowny zabieg pielęgnacyjny, czy to będzie rękawica taka syzolowa, czy taka z takimi lekko ściernymi elementami. Ten peeling powinien być potraktowany jako przygotowanie. Można to zrobić na sucho, można to zrobić na mokro. Na sucho oczywiście zdecydowanie więcej zdejmujemy martwych komórek tej warstwy rogowej. I to usuwanie właśnie martwego naskórka to jest kapitalne przygotowanie i polecam, dlatego że otwieramy drogę do wchłaniania właśnie tych dobroczynnie działających komponentów naszych produktów kosmetycznych. Otwieramy drogę, zdejmujemy ten bagaż martwej komórki. A pamiętajmy, że im jesteśmy starsi, tym ta odnowa naskórkowa się przedłuża. Jeżeli dochodzi do takich wtedy nieestetycznych zgrubień, nierówności, suchości nadmiernej, nie ma tej prawidłowej produkcji ceramidów w naskórku i to też no, daje obraz zaniedbanej, starszej skóry, słabiej funkcjonującej. To zdjęcie martwej komórki zapewnia bardzo dobrą absorpcję, wnikanie, przenikanie właśnie składników odżywczych. Poza tym ten ruch, właśnie to określone tempo, określona siła powoduje pobudzenie mikrokrążenia. Tu szczególnie my kobiety, z racji trochę innej gospodarki hormonalnej, to zagrożenie celulitem, już do tego zmierzam, to jest też między innymi zła komunikacja między najdrobniejszymi naczyniami krwionośnymi a limfatycznymi. Czyli tutaj dochodzi do zastojów, do spowolnień, co no, staje się potem taką naszą przypadłością, taką no, nieestetycznym obrazem i zmagamy się z tym, walczymy z tym, on wraca jak bumerang, ale nie można się poddawać i usprawniać należy właśnie to mikrokrążenie. Mikrokrążenie w tych te najdrobniejsze naczynia i właśnie ten kontakt, przekazywanie zbędnych takich elementów metabolicznych do układu limfatycznego, do chłonki. I lepsze krążenie w naczyniach krwionośnych i kiedy nasze tkanki stają się lepiej dotlenione, ukrwione, odżywione, bo przecież krew to jest przepływ, to jest przekaz związków odżywczych, tlenu do każdej komórki, do każdej tkanki naszego ciała. Także to są te korzyści wynikające i ten lepszy przepływ limfy eliminuje obrzęk, zastoiny się nie tworzą, bo takie powtarzające się tendencje do właśnie pojawiania się obrzęków powoduje, jako że tkanka łączna jest w tkance tłuszczowej, ta tkanka tłuszczowa jest poprzedzielana tkanką łączną. I jeżeli dochodzi do obrzęku, to wówczas pojawia się włącza się mechanizm obronny i na skutek powtarzających się obrzęków te włókna tkanki łącznej grubieją, dochodzi do hipertrofii, a w konsekwencji do namnażania się tych zniekształconych właśnie włókien tkanki łącznej, czyli do takiej hiperplazji. I to już daje nie końcowy etap właśnie zmian celulitowych, z którymi to możemy świetnie walczyć ze skutkiem, wykorzystując właśnie serum wyszczuplająco ujędrniające. Czyli doprowadzenie do Takiego też detoksu przez ten ruch przygotowujący tego masowania, przypominam, szczotka, rękawica na sucho, ten masaż od obwodu do serca, ruchy głaskane czy rozcierane, takie jakie lubimy, dobór bardzo indywidualny może być i potem nakładanie produktów, które w swoim składzie mają zawartość już tego, co może nauka, co może biotechnologia, gdzie może wyekstrahować na przykład z mikroorganizmu Dysydea taki związek, który przyspiesza wydzielanie adiponektyny z adipocytów, czyli komórek tłuszczowych, czyli ma wpływ na tą gospodarkę mitochondrialną i dzieje się to sprawniej, szybciej, czyli mamy efekt współpracy. Masaż świetnie przygotowuje, już energetyzuje bądź relaksuje, w zależności od tego tempa i siły, a taki składnik, który jest użyty w naszym serum wyszczuplającym jak ActiGym, doskonale imitujący, nawet określamy to w ten sposób, że imitujący wysiłek fizyczny, który ma wpływ właśnie na to energetyzowanie, na przyspieszenie, na lipolizę, na likwidowanie, no to może tak jest duże już mocne słowo, ale na pewno na przyspieszanie procesów lipolizy i modelowania właśnie ciała, utrzymywania w dobrej formie. Chcę jeszcze powiedzieć, bo tutaj tak bardzo już rozpędziłam się, że bez poszukiwania dla siebie zbilansowanej, dobrej, odpowiedniej diety, bez w dzisiejszych czasach, bez suplementowania się i uzupełniania, przypominam Colab, czy też SlimCol, czy to są suplementy, które znowu, te ekstrakty, które zamieszczamy w nich, pomagają. Ta współpraca, ta symbioza tego, czym się właśnie odżywiamy i suplementujemy i to, co robimy wierzchnio, czyli masaż, czyli kosmetyk, dobry kosmetyk z dobrym składem, to jest efekt, to jest właśnie ta zdrowa, dobra pielęgnacja i taką właśnie my promujemy. W serum oprócz naszego doskonałego komponentu, jakim jest ActiGym, znajduje się też kompleks Lip Out, który powoduje, przyspiesza ten efekt właśnie redukcji tej trudnej tkanki podskórnej.
która no, szczególnie my kobiety z racji budowy, z racji anatomii, fizjologii, gdzieś mamy te miejsca, gdzie skupiamy jej no nieproporcjonalnie większe ilości. Nie jest to tak bardzo równo rozłożone. Ja myślę, że tu mężczyźni mają trochę wygodniej i łatwiej, ale oczywiście, że o jakość skóry dbamy w jednym i w drugim przypadku. Nie wyłączamy panów i tak samo mogą stosować produkty, które dbają po prostu o jakość, o energię skóry, o dobrą pracę tkanki skórnej. Więc Lip Out, który powoduje tą redukcję, ułatwia redukowanie podskórnej tkanki tłuszczowej. Cudowny taki ekstrakt z korzenia rośliny Nova Pur, rośliny znanej z medycyny Dalekiego Wschodu. I to jest roślina, która ma tutaj wpływ na również mikrokrążenie, na tą współpracę między naczyniami krwionośnymi a limfatycznymi. Ma też wpływ na właśnie na tą detoksykację, na oddawanie, na dobrą pracę chłonki, na dobry odpływ chłonki z naczyń limfatycznych do węzłów chłonnych, do większych skupisk właśnie naczyń chłonnych. Oprócz tego w serum naszym wyszczuplającym jest również miłorząb japoński, czyli inaczej ginkgo biloba. Super roślina, która jest często wykorzystywana do wzmacniania ściany naczyń krwionośnych, do uszczelniania naczyń krwionośnych, czyli ma takie możliwości zapobiegania takim wybroczynom, takim uzewnętrznianiem się zawartości, wylewaniem się zawartości tych drobnych naczyń krwionośnych. No i oczywiście znowu mikrokrążenie, redukcja obrzęków, redukcja zastoin, które to, jak już powiedziałam, powtarzające się powodują z kolei pogrubienie, stwardnienie, zwłóknienie tkanki łącznej, co daje obraz nieciekawy, taki nieatrakcyjny właśnie celulitowej takiej skóry. Masło shea, które zawiera prowitaminę A, która ma też wpływ na regenerację skóry, na odnowę skóry, to znajduje się w produkcie, który powinien być nakładany już po przygotowaniu, czyli przemasowaniu skóry, wpracowaniu kolagenu Pure i na nasz balsam modelujący, nasze serum wyszczuplająco ujędrniające jako ostatni produkt. Tutaj możemy dobierać do swoich potrzeb, do stanu skóry, do możliwości właśnie wykonywania tego masażu, mówię tu o sile, o tempie i może to być ten produkt, który jest już właśnie kojarzony z tym modelowaniem, wyszczuplaniem, ujędrnianiem, ale też pamiętajmy, że codziennie nałożony, czy też no starajmy się jak najczęściej, bo to jest z kolei zabieganie, tu jest ta wersja limitowana z mniejszą pojemnością i ta większa 200 ml.
Balsam nawilżający z linii Hydro, super aksamitny, lekki krem do ciała, nakładany też jako ostatni, który ma w swoim składzie takiego mistrza regeneracji, kolostrum, ma w swoim składzie olej z migdałów, olej z awokado. To są oleje bogate w witaminy A, B, D, H, P, P. Te witaminy są niezbędne do dobrej zarówno syntezy także kolagenu, tego wewnątrzustrojowego i tego, jak również do pracy i takiej stabilizacji skóry. Dodatkowo jest tam też aloes, są algi morskie, czyli wszystkie takie związki, które ułatwiają zatrzymanie wody w naskórku, które nawilżają te wierzchnie warstwy naskórka i mają wpływ na dobre tempo odnowy naskórkowej. Stosowane regularnie produkty, preparaty nawilżające odwdzięczają się nam naprawdę gładką, niewysuszoną skórą. Skóra ciała bardzo właśnie czy w kontakcie z odzieżą, czy też przy zmiennej temperaturze, albo wysokiej, niskiej, czy w ogóle przy tych takich właśnie takich zmianach intensywnych, bardzo szybko traci wilgoć, bardzo szybko staje się skórą suchą czy przesuszoną i tego nie chcemy. Tego nie chcemy. Pielęgnacja, odpowiednia pielęgnacja gwarantuje nam utrzymanie dobrej formy. I do tego bardzo mocno nakłaniam, nie tylko w sezonie letnim, ale przez cały rok. My sobie takimi masażami i dobrymi kosmetykami możemy zapewnić rano po prysznicu, jeżeli mamy wypracowaną taką metodę, że potrafimy bardzo szybko, sprawnie wstać, wziąć prysznic i szybkimi ruchami, takimi właśnie energetyzującymi pobudzić się rano, to oczywiście tak. Czy też wieczorem, gdy na przykład no, ja jestem zwolenniczką takiego już tego relaksu, już tego spokoju, że już nic nie muszę i wtedy dopiero właśnie taki zrobić sobie relaksujący, uspokajający ten masaż i spokojne wpracowanie, wmasowanie kosmetyków. To działa i do tego mocno Państwa nakłaniam, do przetestowania, kto jeszcze nie zna naszych tych kosmetyków, jak również do łączenia tych produktów właśnie z masażem, z automasażem. Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Spotykamy się ponownie już niedługo. Życzę bardzo dobrego wieczoru. Dobranoc.